I was told we're here at 3.
Muszę powiedzieć, że jesteśmy tu o 3:00.
It's after 10 past.
Jest 9:30. Jest w środku, prawda?
He is in, isn't he?
Jeden z dużych chłopców chce się z tobą widzieć.
One of the big boys wants to see you. Always pulls the same trick.
Zawsze stosuje tę samą sztuczkę.
Sends for you at 3 and sees you at 3:15.
Wysyła po ciebie o 3:00, a widzi cię o 3:30.
Mr. Larkin to see you, JG.
Pan Larkin do pana.
I'm sorry to have kept you.
JG, przepraszam, że pana zatrzymałem.
Sit down, Mr. Larkin.
Thank you.
Do you smoke these things?
Siadaj, panie Larkin. Dziękuję. Pali pan te rzeczy?
King of Kings, sir.
King of Kensais.
Yes.
Tak? Jest pan zaskoczony, że pan tu przyszedł, panie Larkin?
Are you surprised we got you to come here, Mr. Larkin?
Nie wiedziałem, czego CWNS ode mnie chce.
Well, I couldn't see what the CWNS would want of me. Still can't.
You know anything about us?
Nadal nie wiem.
Oh, I heard one or two things when I was working for the BBC.
Wie pan coś o nas? Słyszałem jedną czy dwie rzeczy, kiedy pracowałem dla BBC.
What do you hear?
CWNS set up midway between the government and the TV companies.
Co słyszałeś? CWNS powstało w połowie drogi między rządem a firmami telewizyjnymi.
Anytime the newsreel boys put out stuff with security classification, wars, weapons, political leaks, they get their films through this office.
Za każdym razem, gdy chłopcy z kroniki filmowej publikują materiały dotyczące klasyfikacji bezpieczeństwa, wojen, broni, przecieków politycznych, otrzymują swoje filmy za pośrednictwem tego biura.
What do we know about you? Larkin.
Co wiemy o tobie, Larkin?
Robert Santor.
Yes, it's a family name.
Robert Santor.
Good family. Good education.
Tak, to nazwisko rodzinne.
But you turned your back on all that, didn't you?
Dobre wykształcenie.
Tried a little bit of everything.
Ale odwróciłeś się od tego wszystkiego, prawda?
1955, you wrote some plays for the BBC, then worked for them as a story editor.
Próbowałem wszystkiego po trochu. W 1955 roku napisałeś kilka sztuk dla BBC, a następnie pracowałeś dla nich jako redaktor.
1961, you got a 3-year contract as a director, which you didn't renew.
W 1961 roku dostałeś trzyletni kontrakt
Well, the BBC weren't paying
Well, you're in the money now, aren't you?
reżyserski, którego nie przedłużyłeś.
In 1968, there's your flat in Holland Park, your cottage in Hampshire, two children.
Cóż, BBC nie płaciło pieniędzy. Cóż, teraz masz pieniądze, prawda?
And a dog and a cat who commute with us to the country at weekends.
Rok 1968, mieszkanie w Holland Park, domek w Hampshire,
Well, maybe you knew that already.
6 years ago, there were those shows you did on alcoholism, blood sports, slum clearance.
dwójka dzieci. Oraz psa i kota, którzy dojeżdżają z nami na weekendy na wieś. Cóż, może już o tym wiedziałeś.
People called you bright, very bright.
6 lat temu były te programy o alkoholizmie, sportach krwi, oczyszczaniu slumsów.
There were other words they used.
Hard-hitting, vital.
Ludzie nazywali cię bystrym, bardzo bystrym.
Now you do only 4 shows a year.
Używali też innych słów.
Critics call them brilliant. They're high in the ratings, and they're, well, they're souffles.
Mocne uderzenie, witalność. Teraz robisz tylko 4 programy rocznie.
Pretty soft in the center.
Krytycy nazywają je genialnymi.
Don't think I'm complaining.
Mają wysoką oglądalność i są...
Oh, you could complain if you wanted.
Cóż, to suflety.
Just call it a friendly professional interest.
Trochę miękkie w środku. Nie myśl, że narzekam.
I'd like to know what happened to alcoholism and blood sports.
Możesz narzekać, jeśli chcesz. Nazwij to po prostu przyjacielskim i profesjonalnym zainteresowaniem.
Call it reaching the age of 35. Call it school fees to fixed addresses.
Nazwij to dołączeniem do establishmentu.
Call it joining the establishment.
Nazwij to byciem socjalistą przez 15 lat w kraju, który nigdy nie będzie socjalistyczny.
Call it being a socialist for 15 years in a country that will never be socialist.
Dobrze. Oto twoja żona, Rachel.
There's your wife, Rachel.
Ożeniłeś się z dziewczyną z sąsiedztwa.
You married the girl next door.
Macie dwójkę dzieci, Rebecce i Daniela, miłą małą rodzinę.
Your 2 children, Rebecca and Daniel, nice little family. 3 years ago, you got yourself a girlfriend.
3 lata temu miałeś dziewczynę. To była poważna sprawa.
It was serious.
Where the hell did you get that file?
Skąd ci to przyszło do głowy, założycielu?
Just tell me where it stops.
Lasted for 18 months.
Powiedz mi tylko, gdzie to się kończy.
Your wife never knew about it, even when you nearly decided to leave her.
Trwało to 18 miesięcy.
Who are you? Just the initials JG, that's all I know.
Twoja żona nigdy się o tym nie dowiedziała.
Never met you before in all my life.
Nawet wtedy, gdy prawie zdecydowałeś się ją opuścić.
On July the 25th, 1966, you finally decided to break it off with this woman.
Kim jesteś? Znam tylko inicjały JG, to wszystko.
You said you loved her. You said you loved your children.
Nigdy wcześniej cię nie spotkałem.
It was 2 against 1. You had to advertise that down.
25 lipca 1966 roku.
<laughs> Sorry, your cigar is burning my desk.
Och, przepraszam, twoje cygaro. Podpala mi biurko.
Sheila told you all this.
We have ways of finding things out.
Sheila ci to wszystko powiedziała?
But why?
Mamy sposoby, żeby się dowiedzieć.
If it's blackmail, the thing won't hold water. It's all in the past.
Ale po co? Jeśli to szantaż, to nie ma sensu.
Well, there'd be pain, of course, for Rachel and the children.
To wszystko przeszłość.
But you wouldn't get anything else out of it.
Oczywiście Rachel i dzieciom sprawiłoby to ból.
No, it isn't blackmail.
Ale nic więcej byś nie zyskał. Nie, to nie jest szantaż.
We've just been interested in you for a long time.
Po prostu od dawna się tobą interesujemy.
Interested?
You went back to your wife because you said it was 2 against 1.
Zainteresowani? Wróciłeś do swojej żony.
I call that very responsible.
Ponieważ powiedziałeś, że to było 2 na 1.
We're interested in very responsible people.
Nazwałbym to bardzo odpowiedzialnym zachowaniem.
In fact, we have a little index for them. We call it their power quotient, a ratio of responsibility as against aggression.
Interesują nas bardzo odpowiedzialni ludzie. W rzeczywistości mamy dla nich mały indeks. Nazywamy go współczynnikiem mocy.
Yours is very low, 0.2.
Stosunek odpowiedzialności do agresji.
Very low. Just what we need.
Twój jest bardzo niski.
Sit down.
0,2, bardzo niski. Właśnie tego potrzebujemy.
I'm sorry, the language must seem rather strange at first, but we take it very seriously.
Usiądź. Proszę.
Just to show you how seriously, I'm going to tell you how we checked up on you.
Przepraszam, język może wydawać się początkowo dość dziwny, ale traktujemy to bardzo poważnie.
We call these things
Aby pokazać ci, jak poważnie, powiem ci, jak cię sprawdziliśmy.
surgical transmitters. One was fitted inside you when you went into the Charing Cross Hospital 3 years ago.
Nazywamy te urządzenia chirurgicznymi nadajnikami. Jeden został wszczepiony w twoje ciało, kiedy 3 lata temu trafiłeś do szpitala Charing
Appendix, wasn't it?
Bitter?
Cross. Wycięto ci wyrostek robaczkowy, prawda?
Are you trying to tell me that you listen to every word I say?
Nadajnik?
A machine does.
Chcesz mi powiedzieć, że słuchacie każdego mojego słowa?
Untouched by human hand.
Maszyna to robi.
There's a little gadget in these things that ties up with the pulse rate.
Bez udziału człowieka. W tych urządzeniach znajduje się mały gadżet, który łączy się z tętnem.
Puts a bleep onto anything that you're excited about saying.
Emituje sygnał dźwiękowy przy każdym słowie, które wywołuje u ciebie emocje.
British.
Brytyjczycy.
Power quotient, surgical transmitters, high-speed tape.
Współczynnik mocy. Nadajniki chirurgiczne.
It's Doctor Who.
Taśma szybkiego zapisu. To doktor WHO.
I'm for the real world, Jack.
Ja wolę prawdziwy świat, Jack.
Good afternoon.
I shall just have to give you an example.
Dzień dobry. Muszę podać ci przykład.
On July the 26th, 1966, you were talking to this girl, Sheila, about love.
26 lipca 1966 roku rozmawiałeś z dziewczyną o imieniu Sheila o miłości.
You said to her, I quote, "The kind of love I have for you, Sheila, well, it's bed love and it's more.
Powiedziałeś jej, cytuję, miłość, jaką czuję do ciebie, Sheila, to miłość łóżkowa i coś więcej. To pozostawanie w łóżku do 18 i mówienie, nie mogę dzisiaj iść do biura.
It's staying in bed till 6 p.m. and saying I can't go to the office today. It's eating breakfast at twilight, laughing at leaves on the pavement."
To jedzenie śniadania o zmierzchu, śmiech z liści na chodniku.
I don't believe there's any such thing as these surgical transmitters.
Nie wierzę, że istnieją takie urządzenia jak te chirurgiczne nadajniki. Sheila powiedziała ci to wszystko, a ty zapisałeś to tak, jak ja bym to powiedział.
You got Sheila to tell you all this. Then you wrote it down the way I might have said it. You're a good guesser.
Dobrze zgadujesz.
Can you hear your heart beating?
Słyszysz bicie swojego serca?
It's eating breakfast at twilight, laughing at leaves on the pavement,
To jedzenie śniadania o zmierzchu, śmiech z liści na chodniku. Wzięcie taksówki do głupiego filmu w Paryżu.
getting a cab to a silly movie to Paris.
To ruch, kiedy masz dość siedzenia w miejscu.
It's moving when you're tired of staying still.
Zrobiłem to wszystko wcześniej, kiedy mogłem to zrobić bez żadnych zobowiązań.
And I've done it all before when I could do it with no ties.
Teraz byłbym po prostu nieodpowiedzialny.
Now to just be irresponsible. So there really is one of those things inside me.
Więc naprawdę jest we mnie coś takiego.
What do you want?
Czego chcesz?
We want people with low power quotient.
Chcemy ludzi o niskim współczynniku mocy.
We want them to work for us.
Chcemy, żeby dla nas pracowali. Nic bardziej złowrogiego.
Nothing more sinister than that.
Wszystko po to, żeby zaoferować mi pracę, specjalną pracę.
All this just to offer me a job.
Special sort of job.
Gazety piszą o korytarzach władzy, elicie władzy.
The newspapers talk about the corridors of power, the power elite. Let's just say we'd like you to join the club.
Powiedzmy, że chcielibyśmy, żebyś dołączył do klubu.
Oh.
Mamy wolne stanowisko w dziale kroniki filmowej.
There's a vacancy in our newsreel department. We'd like you to help plan the news for 1973.
Chcielibyśmy, żebyś pomógł zaplanować wiadomości na rok 1973.
Come again?
Proszę powtórzyć?
Plan the news for 1973.
Zaplanować wiadomości na rok 1973. Co robisz?
What are you doing?
I just want to make sure the sunlight's real.
Chcę się tylko upewnić, że światło słoneczne jest prawdziwe. Zawsze mówię ludziom, że wiadomości są najbardziej rozwiniętą formą fikcji.
I always tell people
Najtrudniejszą.
news is the most highly developed form of fiction.
Daj spokój. Chcę ci tylko coś pokazać. Nie ma obowiązku zakupu.
The most difficult. Come on.
Naprawdę.
I just want to show you something.
Wiadomości wymagają wyobraźni.
There's no obligation to buy.
Wiadomości wymagają odpowiedzialności.
Really. News requires imagination.
Uważamy, że masz odpowiednie kwalifikacje.
News requires responsibility. We think you're well qualified.
Proszę. Ochrona klasy AA. Systemy tryskaczowe, inne usługi nie działają poza tym punktem.
Double A security, sprinkler systems and other services do not operate beyond this point.
1973 rok.
1973. We've only roughed out the news for 1973.
1973 rok. Mamy tylko wstępny zarys wiadomości na rok 1973.
Nothing's been given the go-ahead yet, but this is the kind of thing we have in mind.
Nic nie zostało jeszcze zatwierdzone, ale mamy na myśli coś takiego.
Come.
Today, April 14th, 1973.
Dzisiaj, 14 kwietnia 1973 roku.
First historic pictures by Radstar of the combined U.S.-Russian landing on the moon.
Pierwsze historyczne zdjęcia Radstar z połączonego lądowania USA i Rosji na Księżycu.
Shown here are Majors Webb and Mikhailovich taking their first steps into the unknown, firing their retro rockets to land their spacecraft on the dust-covered surface.
Widzimy tu majorów Webba i Michajlowicha, którzy stawiają pierwsze kroki w nieznane, odpalając rakiety hamujące, aby wylądować statkiem kosmicznym na pokrytej pyłem powierzchni.
A comforting note for us stay-at-home, both the Pentagon and the Kremlin have announced that the moon has no strategic value.
Pocieszająca wiadomość dla nas, pozostających w domach, zarówno Pentagon, jak i Kreml ogłosiły, że Księżyc nie ma wartości strategicznej.
A comforting note for us stay at home.
Pocieszająca wiadomość dla nas, pozostających w domach.
I can't show you any film on this next model.
Nie mogę pokazać Państwu żadnego filmu na temat następnego modelu.
We haven't photographed it yet. But
Nie sfotografowaliśmy go jeszcze.
this is the way it will sound.
Ale tak będzie brzmiał.
June the 22nd, 1973.
22 czerwca 1973 roku.
The State Department releases film of the ultimate weapon, codenamed Icarus.
Departament Stanu publikuje film przedstawiający broń ostateczną o kryptonimie Ikar.
This satellite is equipped with a solid reactor. In layman's terms, it can freeze air solid, stopping all missiles, killing all forms of life.
Satelita ten jest wyposażony w reaktor stały. Mówiąc prościej, może zamrozić powietrze, zatrzymując wszystkie pociski i zabijając wszelkie formy życia.
Icarus orbits at the same speed as the Earth, can hang in position over every major city that threatens the peace-loving nation.
Ikar orbituje z taką samą prędkością jak Ziemia i może zawisnąć nad każdym większym miastem, które zagraża pokojowo nastawionemu narodowi.
Rather proud of this one.
Jestem z tego dość dumny.
Come on. Please, sit down, Mr. Larkin.
September the 5th, 1973.
5 września 1973 roku.
The new phase in global warfare.
Nowa faza globalnej wojny.
War by example.
Wojna na przykładzie.
At 4:32 our time, China took out the remote Indian border village of Bandor, unprotected by the Icarus network.
O godzinie 4:32 naszego czasu Chiny zniszczyły odległą indyjską wioskę graniczną Bandę, niechronioną przez sieć Ikar. Po zrzuceniu pierwszych dwóch 5-megatonowych bomb wodorowych w końcu uruchomiono dziewięciokierunkową gorącą linię.
After the first 2 5 megaton H-bombs had fallen, the nine-way hotline finally had its effect.
Switch it off.
Ale to nastąpi w 1973 roku. To wy sprawicie, że tak się stanie.
This is going to happen in 1973.
Nie. Zrobimy znacznie tańsze modele.
You're going to make this happen.
No.
Następnie sfotografujemy modele.
We are going to make models much cheaper.
Fałszywe kroniki filmowe?
Then we photograph the models.
Tak, fałszywe kroniki filmowe.
Fake newsreels.
That's fake news. For the past 10 years, people have been looking at our fake newsreels and listening to our fake commentaries.
Przez ostatnie 10 lat ludzie oglądali nasze fałszywe kroniki filmowe i słuchali naszych fałszywych komentarzy. I akceptują to jako prawdę.
And they accept it for the truth.
I możesz to zrobić. Zatrzymaj 100 osób na ulicy.
And you can do it.
Ile z nich widziało rakietę lub satelitę?
Stop 100 people in the street. How many of them have actually seen a missile or a satellite?
Po prostu powiedziano im, że istnieją i oni w to wierzą.
They're just told they exist and they believe it.
Tak, zbliżasz się do sedna.
Yes, you're getting there. I knew you would.
Wiedziałem, że tak będzie.
Well, now the moon rocket and the satellite, that you can get away with.
Cóż, rakieta księżycowa i satelita to coś, co można przełknąć.
That's too remote for people to grasp. It's too far away. But
To zbyt odległe, żeby ludzie mogli to pojąć.
this,
To zbyt daleko.
You invented this village on the Indo-Chinese border.
Ale to... Wymyśliłeś tę wioskę na granicy Indochin.
Well, somebody could check up.
Ktoś mógłby to sprawdzić.
Very mountainous territory up there. There'll be no survivors in 1973.
Tam jest bardzo górzysty teren.
No rescue work.
W 1973 roku nie będzie żadnych ocalałych.
Radiation scare.
Nie będzie akcji ratunkowej.
Yes.
Strach przed promieniowaniem.
You can do it.
Tak. Możesz to zrobić.
This could be the news for 1973.
To mogłaby być wiadomość na rok 1973.
Not necessarily exactly like this.
Niekoniecznie dokładnie taka sama.
We only plan in detail 1 year ahead.
Planujemy szczegółowo tylko na rok do przodu.
Oh, you only plan 1 year ahead.
Och, planujecie tylko na rok do przodu.
Hey, tell me, what is the news item that's bothered you the most in the past year, 1967?
Hej, powiedz mi. Jaka wiadomość najbardziej cię niepokoiła w minionym roku, 1967 roku?
Well, it has to be the new American intercontinental ballistic missile, the Boy Wonder, doesn't it?
Och, cóż, to musi być nowa amerykańska międzykontynentalna rakieta balistyczna, Boy Wonder, prawda?
Just the one I asked them to set up for you. The new ICBM, codename Boy Wonder, with a much talked about Mercury warhead.
Ta, o którą poprosiłem, żeby dla ciebie przygotowali. Nowa ICBM, kryptonim Boy Wonder.
I haven't any special effects up here, but perhaps with the proper sound.
Z szeroko komentowaną głowicą Mercury. Nie mam tu żadnych efektów specjalnych, ale może z odpowiednim dźwiękiem.
Blast off. And Robert Larkin, television director, high IQ, 35 years old, is scared.
Start. Robert Larkin, reżyser telewizyjny, wysokie IQ, 35 lat, jest przerażony.
Scared by nothing. It doesn't work. It's a scientific impossibility.
Nie ma się czego bać.
The same goes for the much talked about Mercury warhead.
To nie działa. To naukowa niemożliwość.
<laughs> Perspex.
To samo dotyczy szeroko komentowanej głowicy Merkurii. Perspex.
Well,
Cóż,
if this rocket doesn't work, then the others?
jeśli ta rakieta nie zadziała, to inne też nie.
They have a fireworks party at Cape Kennedy almost every other day.
W Cape Kennedy prawie co drugi dzień odbywa się impreza z fajerwerkami.
Well, you didn't really believe there were all these things whizzing about up there, did you?
Cóż, nie wierzyłeś chyba naprawdę, że tam w górze latają wszystkie te rzeczy, prawda?
Sputniks and rockets. <laughs> Astronauts crossing their legs for 8 days.
Sputniki i rakiety. Astronauci krzyżujący nogi przez 8 dni.
How long has this been going on?
Since Hiroshima.
Jak długo to trwa? Od Hiroshimy.
And the H-bomb, you mean, that doesn't work either?
A bomba wodorowa? To też nie działa?
Right. Dirty.
Racja.
Very, very dirty.
Brudna.
What was your first reaction?
Bardzo, bardzo brudna.
Relief.
Jaka była twoja pierwsza reakcja?
Oh, yes.
Ulga. O tak.
Yes, it has to be relief.
Tak, musi być. Tylko 12 osób ma prawo przekroczyć tę granicę.
Only 12 people are allowed beyond this point. Most of them work in the photographic department, taking phony newsreel pictures of our models, processing film and so on.
Większość z nich pracuje w dziale fotograficznym, robiąc fałszywe zdjęcia naszych modeli do kroniki filmowej, wywołując filmy i tak dalej.
Sit down, please.
Proszę usiąść.
Ah, pretty pictures from our stills department.
Ach, ładne zdjęcia z naszego działu fotografii.
The Boy Wonder.
Cudowny chłopiec. Naprawdę myślisz, że rakiety i satelity to moja dziedzina?
Do you really think that Missiles and satellites a mile out of country?
Nie, wcale nie.
No, not at all.
Pokazałem ci tylko twarde wiadomości. Są też inne rzeczy, znacznie łagodniejsze, które naszym zdaniem mogą cię zainteresować.
I've only shown you the hard news. There are other things, much softer things we thought might interest you.
Well?
W 1973 roku uznaliśmy, że nadszedł czas na ruch antynastoletni.
1973, we thought it might be time for an anti-teenage movement, a long-awaited return to maturity.
Długo oczekiwany powrót do dojrzałości.
Sherry.
Szeryf.
Perhaps even a religious revival.
Być może nawet odrodzenie religijne.
No, I see you want me to arrange the grand opening of Ruislip Cathedral, 1st of October, 1973.
Ach, rozumiem. Chcesz, żebym zorganizował uroczyste otwarcie katedry Ruislip 1 października roku
Mark the date down in my 10-year diary.
We are very serious about you.
1973 roku. Zapisz tę datę w moim dziesięcioletnim dzienniku.
There are things about you we like very much.
Traktujemy cię bardzo poważnie. Są rzeczy, które bardzo nam się w tobie podobają.
Qualities you have to offer, qualities that we perhaps don't possess at the moment.
Cechy, które masz do zaoferowania.
Great.
Cechy, których być może obecnie nie posiadamy.
Our file on you. I have to return to July the 25th, 1966, the day you broke it off with this girl, Sheila.
To świetnie. Nasza teczka na twój temat. Muszę wrócić do 25 lipca 1966 roku, dnia, w którym zerwałeś z tą dziewczyną, Sheilą.
You really did reveal rather a lot of yourself that day. But of course, if you really mind,
Oh, help yourself.
Tego dnia naprawdę ujawniłeś o sobie wiele.
you said to her, it won't work, Sheila, and she said something, and then you said,
Ale oczywiście, jeśli naprawdę ci to przeszkadza. Proszę bardzo. Powiedziałeś jej, to nie ma sensu, Sheila, a ona coś odpowiedziała, a potem ty powiedziałeś.
You remember I went away with Rachel and the kids to the seaside?
Pamiętasz, jak pojechałem z Rachel i dziećmi nad morze?
It was midweek and this huge stretch of sand was empty.
Był środek tygodnia i ta ogromna plaża była pusta.
Just a circle of footprints round three sandcastles and tracks out to sea.
Tylko krąg śladów stóp wokół trzech zamków z piasku i ślady prowadzące do morza.
The whole damn day of my family marked out in front of me.
Cały cholerny dzień mojej rodziny wytyczony przede mną. Słońce zachodziło.
The sun was going down.
Rachel ciągle wołała dzieci, żeby się ubrały.
Rachel kept calling the kids to get dressed. She picked up buckets and spades, corny bloody things like that.
Podniosła wiaderka i łopatki, takie banalne, cholerne rzeczy.
I was up at the car.
Byłem przy samochodzie. Patrzyłem na te ślady stóp i wiedziałem, że ci ludzie odchodzą.
I looked at those footprints, and I knew those people were slipping away.
Były rzeczy, które mogłem im powiedzieć.
There were things I could tell them.
we rather like that bit about footprints.
Podoba nam się ten fragment o śladach stóp.
You see, in this job, some of us have got rather a long way away from the idea of footprints in the sand.
Widzicie, w tej pracy niektórzy z nas są dość daleko od idei śladów stóp na piasku. Te ślady zostały pozostawione przez moje dzieci.
Those footprints were made by my children.
Teraz chcecie, żebym ich przestraszył każdą bombą od A do H włącznie.
Now you want me to scare the hell out of them with every bomb from A to H inclusive. Well, why?
Dlaczego? Kiedy to wszystko się zaczęło?
I mean, when did it all start?
W 1945 roku.
1945. You may remember the Americans let off their two atomic bombs.
Być może pamiętacie, że Amerykanie zrzucili dwie bomby atomowe.
Well, they didn't want other people doing the same thing. I mean, you do see that, don't you?
Cóż, nie chcieli, aby inni zrobili to samo.
Oh, I don't know.
Scare the people off. The Americans put it out that the atomic bomb was halfway along the line to something much bigger, the hydrogen bomb.
Rozumiecie to, prawda? Och, nie wiem. Przerażacie ludzi. Amerykanie ogłosili, że bomba atomowa była połową drogi do czegoś znacznie większego, bomby wodorowej.
It didn't work. They spent 5 years in negative research.
Nie zadziałało.
Well, what about the Russians?
They're supposed to have quite a pile of these things.
Spędzili 5 lat na negatywnych badaniach.
We were surprised when they started their tests.
A co z Rosjanami?
Then we got a few feelers from their Secret Service.
Podobno mają ich całkiem sporo. Byliśmy zaskoczeni, kiedy rozpoczęli testy.
Nowadays, we work very closely together. Oh, all these stories about spies going off to Russia.
Potem otrzymaliśmy kilka sygnałów od ich służb specjalnych.
Mr. Philby, you remember?
Obecnie ściśle ze sobą współpracujemy.
Just good copy for the Sunday papers.
Och, te wszystkie historie o szpiegach wyjeżdżających do Rosji. Pamiętasz pana Philby'ego?
Well, the Chinese.
To tylko dobry materiał dla niedzielnych gazet.
I mean, they've just announced their bomb.
Dobry materiał.
Yeah, we played along with it.
Cóż, Chińczycy właśnie ogłosili, że mają bombę.
We recorded their phony explosion. We're rather hoping the Chinese will come along and complete the pattern, you know.
Tak, zgodziliśmy się na to.
In Vietnam, hundreds of people are being killed every week.
Nagraliśmy ich fałszywą eksplozję. Mamy nadzieję, że Chińczycy dołączą do nas i dopełnią
Well, you can't do that with your models.
No.
obrazu. W Wietnamie co tydzień giną setki ludzi.
And you can't cure people of bad habits for two generations. They like to carry rifles.
Cóż, nie można tego zrobić za pomocą modeli.
They like to put lines on maps. And we let them because we control the situation.
Nie. Nie można też wyeliminować złych nawyków ludzi w ciągu dwóch pokoleń.
There's no danger of world war. Just a simple choice for everybody.
Lubią nosić karabiny.
Capitalism or communism.
Lubią rysować linie na mapach.
Strawberry or vanilla.
A my im na to pozwalamy, ponieważ kontrolujemy sytuację.
It all adds up to the same thing now we've got rid of the big bangers.
Nie ma niebezpieczeństwa wojny światowej.
But how can you be sure that Johnson, Kosygin aren't working on other things?
To tylko prosty wybór dla wszystkich.
Poison gases, bacteria.
Kapitalizm lub komunizm. Truskawka lub wanilia.
Man of your intelligence.
Wszystko sprowadza się do tego samego, teraz, gdy pozbyliśmy się wielkich petard.
You don't want to destroy the world, neither do I. What makes you think the presidents are different?
Ale skąd możesz mieć pewność, że Johnson i Kosygin nie pracują nad innymi
Well, they've made some pretty good stabs at it in the past.
There wasn't the right sort of control then.
rzeczami? Gazami bojowymi, bakteriami.
Nowadays we know better. Politicians are easy to control.
Żałosny człowieku o twojej inteligencji.
The grosser mentality boys who like to be photographed getting in and out of Daimlers and Whitehall.
Nie chcesz zniszczyć świata, ja też nie. Dlaczego uważasz, że prezydenci są inni?
They come right at the bottom of our organization.
Cóż, w przeszłości podejmowali całkiem niezłe próby.
A few rungs up the ladder, there are the people in the top secret factories.
Wtedy nie było odpowiedniej kontroli.
Just those in a position to know they're making weapons that don't really work.
Dzisiaj wiemy więcej. Polityków łatwo kontrolować. Chłopcy o prymitywnej mentalności, którzy lubią być fotografowani, wsiadając i wysiadając z Daimlerów i Whitehallów.
There must come a time when somebody wants to use one of those weapons. I mean, somebody is standing there with a finger on the button.
Well, that's the beauty of it.
Znajdują się na samym dole naszej organizacji.
Nobody presses the button.
Kilka szczebli wyżej są ludzie w tajnych fabrykach.
We control all the crises. We build them up and we shut them down.
Tylko ci, którzy wiedzą, że produkują broń, która tak naprawdę nie działa.
We, again,
Musi nadejść moment, kiedy ktoś zechce użyć jednej z tych broni.
Yeah, I'm coming to that. Near the top of the hierarchy, there are the economists, top civil servants, the top brass in the military, those men who are supposed to view the nuclear tests and so on.
To znaczy, ktoś stoi tam z palcem na przycisku. Na tym polega piękno tego rozwiązania. Nikt nie naciska przycisku.
And above them,
Kontrolujemy wszystkie kryzysy. Budujemy je i likwidujemy.
CWNS.
MY?
right at the top.
Znowu? Tak, zaraz do tego przejdę.
Classified World News Service.
Blisko szczytu hierarchii znajdują się ekonomiści.
Just who the hell are you?
Najwyżsi urzędnicy państwowi. Najwyższe dowództwo wojskowe.
It's obvious, isn't it?
Ci, którzy mają obserwować testy nuklearne i tak dalej.
Just a few. Just a very few of the top people in communication in every major country in the world.
A ponad nimi CWNS. Na samym szczycie.
Oh, you mean you run all these magazines?
Classified World News Service. Kim wy, do diabła, jesteście?
No, of course not. We just get them to take some of our copy every week.
To oczywiste, prawda? Tylko kilka osób.
Television is much more important to us.
Tylko kilka osób z najwyższych szczebli komunikacji w każdym większym kraju na
It all happens so quickly.
You say you can put out what pictures you like on television.
świecie. To znaczy, że prowadzicie wszystkie te magazyny?
Doesn't anybody try to stop you?
Nie, oczywiście, że nie.
No, nobody wants to.
Po prostu co tydzień dostarczamy im część naszych materiałów.
99.386% of the Population wouldn't believe this conversation.
Telewizja jest dla nas znacznie ważniejsza.
And the rest are working for us.
Wszystko dzieje się tak szybko.
And they're the top minds, the really responsible people.
Mówicie, że możecie pokazywać w telewizji dowolne zdjęcia. Czy nikt nie próbuje cię powstrzymać?
They know they're guaranteeing the lives of their grandchildren the only foolproof way.
Nie, nikt nie chce.
Scaring the hell out of their grandchildren.
99,386% populacji nie uwierzyłoby w tę rozmowę.
Well, I won't buy it.
A reszta pracuje dla nas.
You must admit there has to be some kind of control in this world of ours.
To najlepsi umysły, naprawdę odpowiedzialni ludzie.
Hmm? Look at this.
Wiedzą, że gwarantują życie swoim wnukom w jedyny niezawodny sposób.
And remember that 1/4 of the world is starving.
Przerażając ich na śmierć.
There are the full bellies and the empty bellies.
Cóż, nie kupuję tego.
Some of the empty bellies carry rifles.
Musisz przyznać, że w naszym świecie musi istnieć jakaś forma kontroli.
Well, we full bellies are getting a bit flabby.
Spójrz na to i pamiętaj, że 1/4 świata głoduje.
We're not very good with rifles anymore, so we've devised two ways to keep the empty bellies under control.
Są ludzie z pełnymi brzuchami i ludzie z pustymi brzuchami.
One of them is this fictitious hydrogen bomb we've talked about. The other one is money.
Niektórzy z tych z pustymi brzuchami noszą karabiny.
Enough money to fill some of the empty bellies and put a hopeful smile on the faces of the others.
Cóż, my, ci z pełnymi brzuchami, stajemy się nieco otyli.
A great wall of money all round Britain.
Nie jesteśmy już zbyt dobrzy w posługiwaniu się karabinami, więc wymyśliliśmy dwa sposoby, aby utrzymać tych z pustymi brzuchami pod kontrolą.
And it's no secret that the British economy is in trouble at the moment. So we have to put that right, too, to stay alive.
Jednym z nich jest ta fikcyjna bomba wodorowa, o której mówiliśmy.
We have to control the people in this country.
Drugim są pieniądze.
Scare an ostrich, buries its head in the sand.
Wystarczająco dużo pieniędzy, aby napełnić niektóre puste brzuchy i wywołać uśmiech nadziei na twarzach pozostałych.
You scare a hedgehog, it rolls itself up into a ball. When a woman's frightened, she goes out and buys herself a hat.
Wielki mur pieniędzy otaczający całą Wielką Brytanię. Nie jest tajemnicą, że brytyjska gospodarka przeżywa obecnie trudności.
You mean you scare us so that we'll buy more, so that money moves quicker, production moves up?
Musimy więc to naprawić, aby przetrwać.
We don't say scare when we talk about human beings.
Musimy kontrolować ludzi w tym kraju.
We say threaten them emotionally.
Przestrasz strusia, a schowa głowę w piasek.
And there are all sorts of ways of doing, not just the big ones like the hydrogen bomb.
Przestrasz jeża, a zwinie się w kłębek.
Overcrowd them a little with bad planning, sell them too many motor cars, anything to keep them a little bit removed from reality.
Kiedy kobieta się boi, wychodzi i kupuje sobie kapelusz. To znaczy, że straszycie nas, żebyśmy kupowali więcej, żeby pieniądze krążyły szybciej, a produkcja rosła?
Nowadays, people don't work for money. They work for the idea of money.
Nie mówimy straszyć.
They don't even love for love.
Kiedy mówimy o ludziach, mówimy grozić im emocjonalnie.
They love for the idea of love.
A są na to różne sposoby.
They only hate for the idea of hate.
Nie tylko te wielkie, jak bomba wodorowa.
It took us 5 years to find a non-addictive drug, one we could pay off against the hard drugs.
Przeludnić ich trochę złym planowaniem. Sprzedać im za dużo samochodów. Wszystko, co sprawia, że są trochę oderwani od
LSD.
You marketed that.
rzeczywistości. W dzisiejszych czasach ludzie nie pracują dla pieniędzy.
Oh, yes, of course. And for a very good reason. Some of these protest movements were getting a little bit too close to the mark.
Pracują dla idei pieniądza. Nie kochają nawet dla miłości.
LSD gave them nice little hallucinations, made them talk like 3-year-olds, throw flowers at policemen.
Kochają dla idei miłości. Nienawidzą tylko dla idei nienawiści. Zajęło nam 5 lat, żeby znaleźć narkotyk, który nie uzależnia.
Shall we talk terms?
Taki, którym moglibyśmy zastąpić twarde narkotyki.
You're not still going to ask me to work for you.
LSD. Wprowadziliście go na rynek?
I'm afraid I've had to put all this rather bluntly. You see, there wasn't really very much time.
Oczywiście. I to z bardzo ważnego powodu.
It must be rather a shock. Well, I mean, most people realize that the world is controlled from about 6 big cities.
Niektóre z tych ruchów protestacyjnych zbliżały się nieco zbytnio do celu.
But it must be rather shocking to learn that a sixth of the world is controlled from this building.
LSD wywoływało u nich przyjemne halucynacje. Sprawiało, że mówili jak trzylatki.
You mean you?
Rzucali kwiatami w policjantów.
Oh, no. I only rake an office on the 7th floor.
Porozmawiamy o warunkach? Nie zamierzasz chyba prosić mnie, żebym dla ciebie pracował?
There are 2 other offices above this one.
Obawiam się, że musiałem to wszystko powiedzieć dość dosadnie.
And a giant computer system. Link number 4 in world control.
Widzisz, nie było zbyt wiele czasu.
A computer?
To musi być dla ciebie sporym szokiem.
And what's so remarkable That it's just a machine that can store a vast amount of information.
Cóż, większość ludzi zdaje sobie sprawę, że świat jest kontrolowany z około 6 dużych miast.
A machine that knows too bloody much.
Ale musi być dość szokujące dowiedzieć się, że 1/6 świata jest kontrolowana z tego budynku.
Now you're being hysterical about it. The computer's very simple. You feed data into it, anything from the Wall Street closing prices to the North Atlantic weather report.
Masz na myśli siebie? O nie. Mam tylko biuro na 7.
And you get
And
piętrze.
decisions.
Powyżej tego biura są jeszcze dwa inne.
The machine's taken you over.
I gigantyczny system komputerowy.
it's just a machine. Extra hands for the people who know how to control it.
Czwarte ogniwo w systemie kontroli świata. Komputer? Co w tym takiego niezwykłego?
This one above us, it's
To tylko maszyna, która może przechowywać ogromne ilości informacji.
square in a box.
Maszyna, która wie zbyt wiele.
I suppose you could call it square in a sort of a box.
Teraz przesadzasz.
Do you know why I go away at weekends?
Komputer jest bardzo prosty.
To get away from people in boxes.
Wprowadzasz do niego dane.
They live in boxes.
Wszystko, od kryzysu na Wall Street po pogodę nad Atlantykiem.
They get their thoughts, their problems, and their answers out of boxes.
I otrzymujesz decyzję.
And I like to get away at weekends because they're not people anymore.
Ta maszyna przejęła nad tobą kontrolę. To tylko maszyna.
Now, you know all about me, my cottage in Hampshire.
Dodatkowa para rąk dla ludzi, którzy wiedzą, jak ją kontrolować.
But did you know that there's a line of trees that goes right up past the house?
Cóż, ta nad nami jest. Jest kwadratowa w pudełku.
And the noise they make is like the sea.
Tak, można powiedzieć, że jest kwadratowa w czymś w rodzaju pudełka.
Did you know that I find it difficult to sleep in the country? And I like to go and stand in the garden before dawn, and I feel good because I know that my wife and my children are asleep inside.
Wiesz, dlaczego wyjeżdżam w weekendy? Aby uciec od ludzi w pudełkach. Żyją w pudełkach.
And I like to go out and walk past the wet hedgerows until I can see pasture land and the smoke from the cottages in the
Wyciągają swoje myśli, problemy i odpowiedzi z pudełek. Lubię wyjeżdżać w weekendy, ponieważ
This may be
village.
oni nie są już ludźmi.
all very well for one of your grassroots programs, but I'm afraid time is running out.
Teraz wiesz już wszystko o mnie. O moim domku w Hampshire.
I ought to tell you, we pay a great deal of money.
Ale czy wiesz, że tuż obok domu rośnie rząd drzew? A hałas, który wydają, przypomina szum morza.
We can afford to. We save such a lot on things like the national defense budget and so on.
Czy wiesz, że trudno mi zasnąć na wsi?
We would start you off at £250,000 a year.
Lubię wychodzić do ogrodu przed świtem.
Rising to a million when you make the Ministry of Morality, which I know you will.
Czuję się dobrze, bo wiem, że moja żona i dzieci śpią w środku. Lubię wychodzić i spacerować wzdłuż mokrych żywopłotów, aż zobaczę pastwiska i dym unoszący się z
Will you let me out of here?
One little point I should have told you about these
domków we wsi. To może być bardzo dobre dla jednego z waszych programów oddolnych, ale obawiam się, że czas ucieka.
surgical transmitters.
Muszę ci powiedzieć, że płacimy ogromne pieniądze. Stać nas na to. Oszczędzamy sporo na takich rzeczach jak budżet obrony narodowej i tak dalej. Zaczniemy od 250 000 funtów rocznie. Nie?
There's enough of this stuff inside you at this moment to kill 6 people.
Kwota wzrośnie do miliona, kiedy STWRZYCE Ministerstwo Moralności, a wiem, że tak będzie. Wypuścisz mnie stąd?
There's a button we can press.
Jedna mała uwaga.
I'm sorry about the dramatic.
Powinienem był powiedzieć ci o tych chirurgicznych nadajnikach.
Our boys call these things the oral contraceptive.
W tej chwili masz w sobie wystarczająco dużo tego, żeby zabić 6 osób.
Keeps them from talking too much.
Jest przycisk, który możemy nacisnąć.
So there must be one of those transmitters inside you.
Przepraszam za dramatyzm. Nasi chłopcy nazywają te urządzenia doustnymi środkami antykoncepcyjnymi.
Who presses the button?
Powstrzymują ich przed zbytnią gadatliwością. Więc w tobie musi być jeden z tych nadajników.
Extra hands. All this stuff about the computer being extra hands for the men and how to control it.
Kto naciska przycisk? Dodatkowe ręce.
That machine controls you.
Cała ta gadka o komputerze jako dodatkowych rękach dla ludzi, którzy wiedzą, jak nim sterować. Ta maszyna kontroluje cię.
You start on Monday.
Zaczynasz w poniedziałek.
Early controversial classics from Dennis Potter next weekend with the first of the Nigel Barton plays on Saturday at 11:20.
Wczesne kontrowersyjne klasyki Dennisa Pottera w następny weekend, z pierwszą sztuką Nigela Bartona w sobotę o 11:20.
But next tonight, Tony Palmer's very personal film looking at the relationship between pop music, youth culture, money and violence.
Ale dziś wieczorem bardzo osobisty film Tony'ego Palmera, poświęcony relacjom między muzyką pop, kulturą młodzieżową, pieniędzmi i przemocą.
All My Loving in a moment.
All My Lovin' za chwilę.